No widzowie, w dzisiejszym odcinku będziemy grali w Be a Toy, czyli bądź zabawką. Jak widzicie, jestem zabawką i mam taki balonik. Kupiłam za Robuxy i będziemy dzisiaj tym latali. Spróbujmy może na tej desce. Ach! Dobra, widzowie, okazało się, że tak jestem pod, pod domem, więc musimy iść dalej. Może ten balonik mnie podsadzi. Dobra. Wow, latam, dobra. O, ła!
Jak tego skóry nie widać tego.
Co tu się dzieje?
Tego tej skóry.
Żum, miękkie lądowanie. Właśnie, poczekać chwilę. Małe cięcie. Dobra, jestem, jestem, już wróciłam. Malutkie cięcie, jak się wyłączy film, to sorry, ale to, to nie moja wina. Dobra, lecimy. Czekaj, gdzie muszę czegoś poszukać, żeby polatać tym. O, tam jakaś świnka jest. A, nie! Tam jest jakaś kaczka. To polecimy do tej kaczki. Wow! Siu. Nie wyłączył się film jeszcze? Sprawdzę.
Poczekaj, poczekaj. O, no, no.
Dobra. Nie, jeszcze się nie wyłączył. Trwa dopiero parę minut jeszcze. Ła! Dobra, jestem, jestem. Polecam wam kupić te balony. Dobra, teraz skakuję na kaczkę, dobra, i spamuję na nią balony. I lecimy, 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 lecimy. Kaczko, latuj. Lat, lat cię, leci! Ła. Halo, tam kaczko, kaczko! Skręcaj, błagam, wierz w ciebie. Dobra, nie da się. To, to, ej, czekaj, tam jest jakiś patyczek, to może tym patyczakiem upadłam. O! Rakieta poleciała w dół. O, to jakiś typ. O, czekaj, coś się stanie, jak wywalę rękę.
Chyba się najadła.
Oj, gdzie moja ręka? O, wywaliłam rękę, co jest?
Trochę gorąco, dobre.
A da się głowę? Nie, nie będę tego została, przecież to jest...
No to właśnie ty,
O, biegnę, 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 biegnę szybko. Zbieramy, zbieramy, dobra. O, ja cię mam miecz. I siu! Dawaj, nadjeżdżaj tą. <clears throat> Ła. Przepraszam, że nie było dawno filmu, bo troszeczkę coś nie wiem, bo... Bo miałam, nie wiedziałam, co nagrać, dlatego, więc teraz musicie mi wymyśleć pomysły na to. Może otworzę kolejny box. A! Ja chciałabym wam poinformować. Czy ja mam otworzyć drugi kanał, może Jula Toka albo Jula Roblox, bo mi wszystko się na moim kanale mieszam. Tylko, i będę nagrywała na jakimś telefonie. I ja będę nagrywała Tokę Bokę na moim własnym telefonie, bo ja mam też Tokę Bokę u siebie na telefonie.
No bo ja chciałabym mieć drugie konto na YouTubie, bo bardzo bym chciała mieć drugi kanał, żeby już bym się nie mieszała, bo tak to będzie, nie wiedziała, co jest. I będziemy nagrywali na przykład Toca Boca, takie tam Robloxy, różne openingi, albo Julia Craft, czyli albo malowanie nieartystyczne, takie tam, tam jeszcze wymyślę, jeszcze zapytam rodziców. Dobra. Polecimy szybko coś, ale teraz wchodzimy do odcinka. O tą kolą mogę polecieć szybko na tą kolę. Okej, wylądowałam. Ja wiem dobrze, że oglądałam Fireouta, no i tym kolą się nie wyleciał, więc teraz ja spróbuję. O, kolo, dasz radę, wierzę w ciebie. Ła, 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 ła. Balony mnie biją. Może trzeba ją... Czekaj, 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 może wszystkie trzeba przebić. Wszystkie te balony trzeba, trzeba najpierw przebić. O nie, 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 nie! Pff, latająca kola! Czekaj, może tak o na nią. Trzeba tak o na nią wejść. Szybko, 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 teraz panią. Nie! Nie! Nie odlatuj, please! Czekaj, może dom poleci. Czekaj. Jump! A nie! No czemu ja lecę do góry? Znów. Dobra. Cyk, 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 nie. Nie da się na dom. Na dom się nie da. O, tam jest jakiś hamburger. Mm, akurat rad dziś coś jadłam. Szybko. Lądujemy, tam są jacyś ludzie, to może do nich polecimy. Polecimy, o jacie. I don't know. I can't understand. Ja napiszę I'm in Poland. I'm in Poland. Napisałam do nich, że jestem z O nie, caps lockiem napisałam. Dobra, ale niech będzie. Oj, to, że I'm in Poland. Subscribe. To, co napiszę na czacie, musicie zostawić. Sub i like! Bo jacyś ludzie to jest. Sub i like. Jest. Siema. Napiszę do nich polsku, który mówią tak, jasne. No to siema. Jak. I co? I co? Alt F, Alt F cztery. Żart to jest. Żart to jest. Trade hates. Um, dobra. To czekaj. To byk. Ła, moja głowa, moja głowa, moja głowa. A. O, jak się, co to za gość ma jakiś... Dobra, to ja ale stąd może pójdę. To jest jakiś dziwny, nie ludzie, co... Już ile trwa film? pięć minut, co? Dzisiaj wam zrobię dłuższy film. A, i czy chcecie jakiś odcinek z jakiejś innej gry? Może... Yy, może, że, że Minecrafta? Tylko trzeba, musimy ten...
I ja bardzo bym chciała wam podziękować za parę, za dwa i pół tysiąca wyświetleń pod filmem Pigabu lepsza wersja. Ja tego się nie spodziewałam, że to tak wyjdzie. Dobra, lądujemy, lądujemy, lądujemy. Może na to wejdę. <laughs> Czekaj, czekaj, czekaj. Ale ja nie wiem, dlaczego ktoś mi napisał kid. Czekaj, czekaj. Nie, nie dałam rady, tego się nie da. Balon! Szybko lecimy tam, lecimy tam. Tu jakieś zadania dwadzieścia siedem na trzydzieści mam. Cyk. Dobra. Te podnieść. Wow, ja lecę! Widzowie, jeśli, jeśli znacie się... Znaczy, co ja gadam, co ja gadam, co ja myślę. Dobra, e, czekaj, wstań, no Julka! Co jest, mi się zbugowało, czekaj, wyjdę z gry. Was proszę, żebyście zostawili subskrypcję z dzwonkiem, łapką w górę, dzwoneczkiem i tak dalej. Chciałabym, bo spełnicie moje marzenie, czyli sto tysięcy. Bo to jest moje największe marzenie. Całego polskiego YouTube'a. Chciałabym mieć sto tysięcy, bo to moje marzenie to jest takie, żeby mieć przycisk, srebrny przycisk. A jeśli zostawicie subkę i łapkę, dostaniecie Robuxy. Proszę, bardzo was proszę. A jeśli zostawiliście łapkę w górę i subskrypcję z dzwonkiem, to ten kotek mam jest wdzięczny. Będę mega wdzięczny, jak zostawicie.